O, już tam się wielu zgłasza, to już nawet teraz tam jeden przez drugiego się zgłaszają. Nie wiem jak tutaj, ale w Warszawie jest mnóstwo ludzi, którzy być może zachęceni przez pana prezydenta Dudę, na gwałt się dopatrują, ile kropelek krwi żydowskiej mają w żyłach. Ja znam takiego jegomościa, o którym wiem na pewno, że Żydem nie jest, ale udaje Żyda, został sekretarzem gminy żydowskiej w Warszawie. Także, a w Gdańsku dwie gminy żydowskie powstały i oskarżają się nawzajem, że to jedna jest nieprawdziwa i tak dalej. No, pieniądze każdemu potrafią zawrócić w głowie, zwłaszcza takie duże, więc dochodzi do sytuacji również komicznych, ale to nie zmienia tego obrazu, że jeżeli naród polski zostałby zdegradowany we własnym kraju do trzeciej kategorii, to znaczy, że nastąpiłaby żydowska okupacja Polski. W sensie dosłownym. Po łacinie occupatio to znaczy zawłaszczenie. No to właśnie to by się stało. To by się stało. Polska by została, no może nie w 100%, zawłaszczona. Dlatego uważam, że skutki tej ustawy, która rzeczywiście jest ustawą amerykańską, mogą doprowadzić do żydowskiej okupacji Polski i stwarzają zagrożenie największe od 1939 roku. Jak się zachowują władze w obliczu tego zagrożenia? Milczą. Milczą. Nikt nie ośmiela się niczego powiedzieć. Jeden wyjątek był, kiedy wiosną ubiegłego roku ujawniłem notatkę z rozmowy, jaką przeprowadził 25 października 2018 roku taki pełnomocnik Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych do spraw Holokaustu, pan Tomasz Yazdgerdi, to Żyd, który tam się, ale oficjalna osobistość, pełnomocnik Departamentu Stanu, to nie była osoba prywatna. Z kolei z pełnomocnikiem ministra spraw zagranicznych w Warszawie do kontaktów z diasporą żydowską, panem ambasadorem Jackiem Chodorowiczem. Pan ambasador Chodorowicz sam jest członkiem tej diaspory, to ma bardzo ułatwione zadanie, wystarczy jak sam ze sobą się skontaktuje i już, że tak powiem, spełni swoje zadanie. No ale nie o to chodzi, bo podczas tej rozmowy pan Tomasz Yazdgerdi przedstawił amerykańskie oczekiwania, znaczy oczekiwania strony amerykańskiej.
Powiada tak, no cytuję z pamięci, więc mogę tam jakieś drobne te, ale sens się sprowadza do tego, że strona amerykańska rozumie, że w horyzoncie roku wyborczego, bo rok 2019 to był u nas rokiem wyborów parlamentarnych, że w horyzoncie roku wyborczego, on używa tego sformułowania, nie jest możliwe przeprowadzanie przedsięwzięć publicznych i formalnych. Czyli nie jest możliwe przeforsowanie tak zwanego kompleksowego ustawodawstwa, które tym żydowskim roszczeniom nadałoby pozory legalności. Bo w jakim kierunku idą żydowskie naciski amerykańskie? Te roszczenia dotyczące mienia bezdziedzicznego nie mają żadnych podstaw. Żadnych. I te naciski idą w tym kierunku, żeby polskie władze taki pozór legalności dla tych roszczeń stworzyły same. No, bez nich to się nie obejdzie. No i one, nie wiem, chyba nie wiedzą, co zrobić, bo milczą. Więc pan Yazdgerdi powiada, w horyzoncie roku wyborczego strona amerykańska rozumie, że tego kompleksowego ustawodawstwa, czyli formalnych i publicznych, bo przecież nie ma tajnych ustaw, trzeba je opublikować w dzienniku ustaw, żeby były obowiązujące, że tego nie można, rozumieją, że tego nie można zrobić w horyzoncie roku wyborczego, ale powiada pan Yazdgerdi, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby mimo to w tej sprawie nastąpił istotny postęp. I wyjaśnia, co rozumie przez istotny postęp. Otóż rozumie to, że przejście do negocjacji na temat konkretnych kwot finansowych. No tu już nie można mieć żadnych złudzeń. To już jest na takim poziomie konkretności, że tu już nie można mieć żadnych złudzeń. No i wtedy pan Jarosław Kaczyński powiedział, że Polska nie odda ani guzika albo coś w tym rodzaju. No to ładnie, tyle tylko, że pan Jarosław Kaczyński formalnie jest prostym posłem, więc jego deklaracje w żaden sposób państwa polskiego nie wiążą, zwłaszcza jak są wygłaszane gdzieś na wiecach, a to było akurat w Piotrkowie Trybunalskim chyba na wiecu ogłoszone, więc to w ogóle nie ma żadnego znaczenia formalno-prawnego. Można sobie to równie dobrze, ja bym tak mógł powiedzieć, i to z takim samym skutkiem, bo i tu żaden skutek, i tu żaden skutek. Proszę Państwa, ustawa 447 nakładała na sekretarza stanu, pana Mike'a Pompeo, obowiązek przedstawienia kongresowi raportu w terminie 18 miesięcy od wejścia w życie tej ustawy. Ten termin upływał z końcem października ubiegłego roku. Przedstawienia kongresowi raportu, no w jaki sposób Polska między innymi te roszczenia realizuje.
Pod koniec sierpnia ubiegłego roku 88 senatorów na 100 podpisało się pod listem do tegoż sekretarza stanu pana Pompeo, żeby zastosował wobec Polski, cytuję, śmiałe kroki. No, śmiałe kroki nie zapowiadają niczego przyjemnego, to chyba <laughs> jasne. A nie sądzę, żeby Izba Reprezentantów zajęła jakieś zasadniczo odmienne stanowisko. No ale raportu nie ma. Straszne spadły na mnie cięgi z tego powodu, że sekretarz stanu tego raportu w terminie nie opublikował. O, przez wielu ludzi zostałem uznany za krętacza, za oszusta. Jak to, panie Michalkiewicz, tu miał być raport, a nie ma. Tak jakbym to ja miał kongresowi przedstawić. No, ale no, jak się psa chce uderzyć, to kij się znajdzie. No i tego raportu nie ma, ale w ostatnim numerze Do Rzeczy pojawił się artykuł, którego autor stwierdza, że ten raport może się pojawić jeszcze w lutym. Może zostać przedstawiony kongresowi jeszcze w lutym i powołuje się na pana Bosaka, który jakimiś swoimi kanałami, bo ja nie znam treści tego raportu, ale pan Bosak twierdzi, że ten raport może się okazać dla Polski miażdżący. Jeśli to prawda, no to trzeba się spodziewać następstw tego raportu, bo nastawienie Kongresu Stanów Zjednoczonych to mniej więcej znamy. No, jak powiadam, 88 senatorów na 100 oczekuje od sekretarza stanu, że podejmie wobec Polski śmiałe kroki. To znaczy postawi do pionu Polskę. No a powiadam, Izba Reprezentantów nie sądzę, żeby zajęła jakieś zasadniczo odmienne stanowisko, tym bardziej, że nasze władze milczą. Nasze władze milczą. Nie tylko milczą. Proszę Państwa, kiedy Jarosław Kaczyński wypowiedział to zaklęcie, że Polska nie odda ani guzika, no to z tych względów, że Jarosław Kaczyński jest prostym posłem i jego deklaracje państwa polskiego nie wiążą, opracowałem projekt ustawy takiej antyroszczeniowej. Ona jest krótka, bardzo, ten projekt bardzo krótki. Mogę Państwu go przedstawić w brzmieniu dosłownym i w całości. On się składa z trzech artykułów. Artykuł pierwszy, punkt pierwszy. Zobowiązuje się Radę Ministrów, a więc konstytucyjny organ państwa, do oświadczenia, że Rzeczpospolita Polska nie zadośćuczyni żadnym żydowskim roszczeniom odnoszącym się do tak zwanej własności bezdziedzicznej. Bo innym może zadośćuczynić, jak są uzasadnione, na przykład jakiś spadkobierca żydowski przyjeżdża do Polski i chce objąć w posiadanie czy uzyskać tytuł własności na majątku spadkowym, no to oczywiście, że trzeba mu taki tytuł własności dać, to jasne, natomiast do własności bezdziedzicznej. Punkt drugi tego artykułu pierwszego, że obowiązek złożenia takiego oświadczenia powstaje niezwłocznie po wejściu w życie niniejszej ustawy. Artykuł drugi mówił, że kto wbrew zakazowi wynikającego z niniejszej ustawy podejmuje starania zmierzające do realizacji roszczeń, o których mowa w punkcie pierwszym, w artykule pierwszym, albo próbuje obejść ten zakaz, podlega karze z artykułu 129 Kodeksu Karnego. Artykuł 129 Kodeksu Karnego dotyczy tak zwanej zdrady dyplomatycznej. No i ma brzmienie takie, że kto będąc upoważnionym do występowania w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej wobec obcego państwa albo organizacji międzynarodowej działa na szkodę interesów Rzeczypospolitej, podlega karze od roku do lat 10. I artykuł 3. Ustawa wchodzi w życie z dniem ogłoszenia. Ta ustawa w takim brzmieniu nie zabezpieczałaby Polski w 100% przed skutkami tych roszczeń, ale pozwalałaby nam zyskać na czasie. W jaki sposób? Ano w taki, że rząd, gdyby ta ustawa została uchwalona, weszła w życie, to rząd miałby bardzo dobre alibi. No słuchajcie, nie możemy się wdawać w żadne rokowania, bo to 10 lat więzienia, to nie są żarty. I w ten sposób, przewlekając sprawę, moglibyśmy doczekać do, to mówię, pod koniec maja ten projekt ustawy ubiegłego roku przedstawiłem, moglibyśmy doczekać do wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, które przypadają w tym roku. Jednocześnie rząd, gdyby chciał, to mógłby puścić w ruch Polonię amerykańską, już na 14 fajerek tam uruchomić wszystko, żeby ci obywatele amerykańscy polskiego pochodzenia uświadomili każdemu kandydatowi, a przynajmniej tym liczącym się kandydatom, że jeżeli nie zrobi nic z tą ustawą 447, to niech nie liczy na polskie głosy. W innym roku to nie zrobiłoby żadnego wrażenia, ale w roku wyborczym to na pewno by zrobiło. Dlaczego? Proszę Państwa, jaki jest potencjał Polonii amerykańskiej? On jest duży, tylko niewykorzystany. Niewykorzystany zupełnie.
Ale czasami skąd wiemy, że jest duży? Ano, kiedy prezesem Kongresu Polonii Amerykańskiej był Edward Moskal, on już nie żyje, to pod petycją do Kongresu o przyjęcie Polski do NATO, bo to wcale w Ameryce nie było tak, że wszyscy entuzjastycznie do tego podchodzili, zebrał 9 milionów podpisów obywateli amerykańskich polskiego pochodzenia, którzy się do polskiego pochodzenia przyznawali. Tam ich jest więcej, ale 9 milionów, no to nawet gdyby połowa tego, to żaden polityk amerykański w roku wyborczym takiej liczby głosów zlekceważyć nie może. I to jest jedyny moment, kiedy moglibyśmy wpłynąć na politykę Stanów Zjednoczonych w taki sposób. Proszę Państwa, no, ponieważ wtedy nie miałem żadnego, że tak powiem, klubu poselskiego, którego mógłbym ten projekt przedstawić, ale to on dlatego nie wszedł pod obrady Sejmu, ale pan poseł Tomasz Rzymkowski, wtedy jeszcze z klubu Kukiz 15, opracował taki podobny projekt ustawy, trochę dłuższy, ale to już mniejsza z tym. No i ponieważ do wniesienia projektu ustawy do Sejmu wymagana jest liczba poparcie 15 posłów, a klub Kukiz miał 25 wtedy, no to ustawa trafiła pod obrady Sejmu i była głosowana 19 lipca ubiegłego roku. Ta ustawa antyroszczeniowa autorstwa posła Rzymkowskiego. No i co się stało? Ano została odrzucona głosami Prawa i Sprawiedliwości, Klubu Parlamentarnego Zjednoczonej Prawicy. Tylko trójka posłów się wyłamała z dyscypliny i głosowała za, nie za przyjęciem, tylko za skierowaniem do komisji tej ustawy. A nieprzejednana opozycja zachowała się podobnie, z tym, że wstrzymała się od głosu. Co skutek miało taki sam, jakby głosowała przeciw. No, ale to jeszcze dodatkowy, bo wiecie Państwo, no w tak ważnej dla państwa polskiego, dla narodu polskiego sprawie, jak ktoś się wstrzymuje od głosu, to znaczy, że nie ma zdania. Nie ma zdania. W tak ważnej sprawie. Gdybyśmy zapytali osła, jakie stanowisko on by zajął w tej sprawie, to on też by nie miał zdania. No ale to nie powód, żeby go wybierać do Sejmu. Także kto głosuje na nieprzejednaną opozycję, to naprawdę powinien się zastanowić nad tym, co robi. No i proszę Państwa, teraz mamy tę wiadomość, że bardzo możliwe, że ten raport sekretarza stanu się ukaże, znaczy zostanie przekazany Kongresowi w lutym.
Przed wyborami prezydenckimi. Obawiam się, że już dłużej ta zmowa milczenia trwać nie będzie mogła, dlatego że jeżeli raport trafi do kongresu, to nie zostanie utrzymany w tajemnicy. No i wtedy może być problem dla pana prezydenta Dudy, jeśli go wyborcy zapytają, no panie prezydencie, co pan do tej pory zrobił? Jak pan próbował zapobiec temu? A pan prezydent Duda tutaj niewiele ma do powiedzenia, muszę powiedzieć, dlatego że jak był jesienią 2018 roku w Waszyngtonie i tam odbył 20-minutową rozmowę w cztery oczy z prezydentem Trumpem, no to nie wiem, o czym tam rozmawiali, ale tego samego wieczoru w ambasadzie polskiej w Waszyngtonie odbywało się przyjęcie z okazji 100. rocznicy odzyskania niepodległości. I pan prezydent był na tym przyjęciu i przez jednego z uczestników został zapytany, czy w czasie 20-minutowej rozmowy cztery oczy poruszona została sprawa ustawy 440. Pan prezydent powiedział, że nie. No to ten rozmówca zapytał go, a to tam jeszcze inne osoby się przysłuchiwały tej rozmowie, zapytał go, dlaczego nie. Pan prezydent odpowiedział, że dlatego, że strona amerykańska tego nie zaproponowała. No jasne, że nie zaproponowała. Po co by uchwalała tę ustawę? Więc takiego nieśmiałego prezydenta mamy. Takiego nieśmiałego prezydenta mamy, ale jeżeli by w kampanii wyborczej padło takie pytanie, no to pan prezydent znalazłby się w tarapatach. Co nie znaczy, że nie wpadlibyśmy z deszczu pod rynnę. Bo jednym z kandydatów w tych wyborach jest pan Szymon Hołownia. Ja jak się dowiedziałem, że Szymon Hołownia będzie kandydował, to w pierwszej chwili byłem zdumiony. <laughs> Czy nie przypadkiem nie zwariował. Ale jak się dowiedziałem, kto jest jego promotorem tutaj i kto jego kampanię wyborczą tutaj organizuje, no to się przestałem dziwić, bo jego promotorem jest pan Michał Kobosko. Pan Michał Kobosko do niedawna, to znaczy dopóki nie został tym impresario Szymona Hołowni w Polsce, był członkiem takiego bardzo wpływowego think tanku amerykańskiego, Rada Atlantycka. Tam wchodzą do tej Rady Atlantyckiej bardzo wpływowe osobistości z Goldman Sachs, z wojska, ze tajnych służb amerykańskich, pieniędzy mają pod dostatkiem. Więc jeżeli taka osoba tutaj promuje nam pana Hołownię, no to już ta jego kandydatura przestaje być taka egzotyczna. A dodatkowym argumentem, że to nie jest kandydatura egzotyczna, to jest grono jego doradców. Tam między innymi jest pan generał Różański, pan generał Różański, i były szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych, pan Cichocki. Nie, przepraszam, spraw wewnętrznych, pan Cichocki. Czyli i wojsko, i bezpieka. No, to nie jest kandydatura egzotyczna. Pytanie, po co Amerykanie to robią? Ano być może, że pan Hołownia jeszcze bardziej nieśmiały będzie. Dziękuję Państwu za uwagę.